Chcę opowiedzieć o książce, którą zaczęłam czytać. Jest to dwunastotygodniowy kurs odkrywania i rozwijania własnej kreatywności. O tej książce słyszałam już tyle razy i tyle osób ją polecało. Na przykład moja ulubiona Ksenia Adonc, którą obserwuję na Instagramie. I zaczęłam ją czytać tygodniami. I pierwszy tydzień nazywał się Odzyskiwanie poczucia bezpieczeństwa. Pod koniec każdego rozdziału, pod koniec każdego tygodnia są zadania do wykonania. Było na przykład coś takiego jak poranne strony. To jest takie zadanie, że codziennie rano wstajesz, piszesz w swoim zeszycie, dzienniku trzy strony czegokolwiek. Cokolwiek masz w głowie, po prostu trzy strony to jest twój limit i przez dwanaście tygodni właśnie codziennie ma się odrabiać te strony. I kolejnym zadaniem w tym pierwszym tygodniu było, żeby wziąć się na randkę artystyczną. Jest całe wytłumaczenie w tej książce, ale jest właśnie zadanie, żeby raz w tygodniu zabierać się po prostu na randkę, żeby wychodzić samemu, spędzać ze sobą dobrze czas. Pierwszy tydzień zleciał mi super i wydaje mi się, że to będzie taki nawyk, który mam nadzieję, że ze mną zostanie, więc ja postanowiłam na tą moją pierwszą taką randkę wybrać się na śniadanie. Zobaczyłam, że wow, minął już cały tydzień i nie poszłam, a jednak chcę się trzymać tego kursu. Spiłam włosy. Dzisiaj zabieram się na randkę artystyczną i w tym tygodniu miałam właśnie raz wyjść. Robię codziennie poranne strony. Jest niedziela i nie wyszłam na randkę, bo spaceru tak nie zaliczam, bo spacer jest jednak czymś takim codziennym. Idziemy do Charlotte na śniadanie. Kurtkę mam z Vinted, ostatnio kupiłam. Jest trochę duża, ale jest spoko, bo nie miałam żadnej przejściowej. Koszula jest stara z Zary, top jest mega stary z Zary. On jest taki sweterkowy. Pod jeansami mam spodenki sportowe z Oysho. Jeansy są z Zary, które przerabiałam, bo miały takie dziwne zakończenia przy nogawkach i też są dosyć stare. A buty, nie wiem, to są chyba jakieś Adidasy w Forum. Biżuteria to mam z Instagrama, to wiadomo. Idziemy.
Concerts after two-year break caused.
Przyszedł mi mój obrus i tak się cieszę, bo chciałam właśnie mieć coś na tym stole. Jest przepiękny, jest beżowy, taki ala lniany, albo on jest nawet lniany. Zamówiłam jeszcze jeden z Zara Home i przyszedł na mój adres domowy, więc go musi moja mama zwrócić, ale szukam jeszcze innego. Wstawię tutaj zdjęcia, może jeżeli ktoś wie, gdzie mogę taki kupić, albo taką tkaninę, albo nie wiem. Przeszukałam wszystkie sklepy, na Ikei nie było. Ten mi się podoba, ten na razie może być. O porze takiej popołudniowej to zawsze tak idealnie pada światło, więc myślę, że będzie super do robienia zdjęć, jedzenia. Właśnie się pozbierałam i dzisiaj jadę popracować, poedytować filmy nie tutaj z domu, tylko do Warszawa. To jest takie, to jest restauracja i miejsce, gdzie można pracować, ale wczoraj robiłam coś, co widziałam na TikToku. W ogóle teraz mam bardzo dobrą relację z TikTokiem, bo umiem dużo rzeczy znaleźć, które mnie inspirują. Wyrzuciłam TikToka z pierwszego ekranu na telefonie na dalszy, przez to wydaje mi się, że tak z automatu nie wchodzę w tą aplikację, tylko jak czegoś szukam. Ostatnio widziałam super przepis na jogurt mrożony. Jogurt miesza się z czymś, można albo kakao, albo cynamon, wanilia, można dodać cukru, co się chce i później to się rozkłada na papierze. Daje się dodatki, jakie się chce. Ja dam truskawki, kokos i użyłam do tego skyra i pomieszałam go razem z matchą. I chciałam zrobić takie zielone. Ja mam obsesję na punkcie matchy, kocham matchę i było to na całą noc w lodówce. I dzisiaj wyciągnęłam i wygląda to prześlicznie. Wygląda to trochę jak czekolada. Pokroję. Jestem mega ciekawa, jak to będzie smakowało, bo mega łatwo się robiło, jest prześliczne. Super będzie na lato. Mm.
Czy zrobię jeszcze raz kiedyś? Myślę, że tak. Super jako deser i w ogóle przepiękne. Na lato to będzie świetne. I chcę teraz jechać właśnie popracować. Jest piękna pogoda, jest obojętne skąd pracuję, więc wolę sobie jechać. I tak. I nie podoba mi się ten obrus. I tak go potrzebuję do jednej rzeczy, do jednego projektu, ale zamówiłam też dwa inne obrusy na jakiejś stronie z tkaninami, a ten zdejmę. Ale na razie może być. Fit check. Moje ulubione spodnie ala dresowe, papierowe z Lumpexa. Tą bluzkę wyciągnęłam, ona ma milion lat. Chcę edytować i pracować na zewnątrz, więc będę musiała się grubiej ubrać. Jest wieczór, oglądam sobie tam serial, ale uznałam, że muszę opowiedzieć o moim nowym odkryciu. Nazywa się to przekąska z ciecierzycy. Hummus chips z solą morską. Tu mam jeszcze lentil chips, pomidor bazylia. Ich jeszcze nie próbowałam, ale te. Marka Eat Real i były w Rossmannie na promocji. Wegańskie, skład jest super. Mąka z ciecierzycy, ryż, skrobia ziemniaczana, olej rzepakowy, mąka kukurydziana, sól. Wyglądają tak. Jeżeli będziecie w Rossmannie i zobaczycie je, to wejdźcie na spróbowanie, bo są przepyszne. Kiedyś w Aldi kupowałam podobne z komosy ryżowej, a teraz tutaj nigdzie nie mam Aldi, więc...
Seriously, but there is always the question issues. Well, thank you, Dave. Thank you, Mister Vice President.
Self-help has gone from fringe to mainstream, from cringe to binge. We can't get enough of it. From courses to documentaries and surprisingly handsome YouTubers. The self-help industry is in vogue, and while the mediums with which we consume it from reading self-help books is that the learn everything they have to share about leadership you read in that marketing book is probably never sweat the small stuff. It has implications on our happiness, the quality of our relationships, and plates, rustic or elegant, the two-slice toaster or the four.
Możemy zrobić przegląd What's in my bag. Wzięłam ze sobą wodę. Mam nowy bidon szklany. Następnie książka. Kamera, którą nagrywam. Balsam do ust z S P F-em. Jestem niebezpiecznie blisko wody, ale okej, zobaczymy. Nożyczki. Jakbym zobaczyła bez albo jakieś ładne kwiatki, to żeby obciąć i przynieść do mieszkania. Albo w ramach samoobrony. Wiem, że chodzenie na spacer, jeszcze jestem na takim pustkowiu, jest całkiem, nie wiem czy niebezpieczne, nigdy nie wiadomo. W ogóle często miałam tak, że mi się śniło, albo myślałam o tym, co bym zrobiła, gdyby ktoś mnie napadł, albo była jakaś taka sytuacja. I kiedyś, jak byłam mniejsza i wracałam mega późno, znaczy w nocy, to zawsze nosiłam ze sobą dezodorant i myślałam, że to jest dobra opcja, że jeżeli ktoś mnie zaatakuje, miałam go zawsze w takiej przedniej kieszeni, to mogę dezodorantem po oczach popsikać. Trochę jak gaz pieprzowy. Powinnam kupić gaz pieprzowy, tak szczerze. Więc nożyczki, następnie słuchawki na kabel, gdyby AirPodsy mi się rozładowały albo nie wiem, opakowanie po chusteczkach, jedna chusteczka, chyba tam jest guma do żucia, gdybym zgłodniała. I opakowanie na AirPodsy. Miałam chyba z trzy czy cztery kładki i na każdej byli ludzie i się opalali. I wydaje mi się, że nawet, nie wiem, nago. Nie przyglądałam się. I jest tak idealnie.
So you may think you're all right, but what you're doing is working and stressing to get these things. Even beautiful relationships don't always unfold exactly the way we want. In fact, they never do, right? And so this concept of getting what you want every time leaves you stressed. Because if you feel that's the only way I can be okay is to get what I want, whereas there's a much higher way to be okay, and that is to be okay. Instead of don't make a mess of your mind and then try to match it with the world, clean up inside and feel the joy and natural high that you have inside.
Jest tak idealnie, że nie chcę wracać, ale jestem głodna i czuję, że mogę się spalić. Jest tak intensywne słońce. Skończyłam czytać rozdział odnośnie drugiego tygodnia. Muszę tu częściej przychodzić. <laughs> Okej, pies. O, wow. <laughs>